Pan Bóg jest moim pasterzem, nad wody spokojne mnie wiedzie, na łąkach zielonych mnie pasie, niczego dziś mi nie braknie.
Nie braknie mi, gdy jesteś Ty. Łąki Twe są życiem mym.
Duszę moją pokrzepiasz, Twa obietnica jest pewna. Bezpieczną mnie drogą prowadzisz, pocieszasz, gdy smutek na twarzy. Choćbym szedł ciemną doliną, zła się nie ulęknę, bo Ty jesteś ze mną. Choćbym szedł ciemną doliną, zła się nie ulęknę, bo Ty ze mną jest.
Ty ze mną jest. Z Tobą jest Pan wszechświata. Przy Tobie ciągle On jest. Więc nie bój się, nie bój się.
Oliwą mą głowę namaszczasz, kielich bez końca napełniasz. Twa dobroć i łaska na wieki już przy mnie są. Choćbym szedł ciemną doliną, zła się nie ulęknę, bo Ty jesteś ze mną. Choćbym szedł ciemną doliną, zła się nie ulęknę, bo Ty ze mną jest. Choćbym szedł ciemną doliną, zła się nie ulęknę, bo Ty jesteś ze mną.
Ty ze mną jest.
Choćbym szedł ciemną doliną, zła się nie ulęknę, bo Ty ze mną jest.
Ty ze mną Tyś ze mną jest. Obiecałeś to, a jesteś prawdomówny.
Pan Bóg jest moim pasterzem.
I Twoim jest.
Pan Bóg jest moim pasterzem.
On jedynie prawdą jest.
Pan Bóg jest moim pasterzem.
On daje owcom życie.
Pan Bóg jest moim pasterzem.
On nigdy nie oszuka cię.
Pan Bóg jest moim pasterzem.
Oddał życie swe
Pan Bóg jest moim pasterzem.
za owce swe.
Pan Bóg jest moim pasterzem.
Położył całe życie swe.
Pan Bóg jest moim pasterzem.
Czy Pan Bóg jest Twoim pasterzem? Czy Pan Bóg jest Twoim pasterzem? Nie bój się, nie lękaj się, jeśli jest. Jeśli nie, to oddaj Jemu się, bo Pan Bóg jest dobrym pasterzem. On ma swoje niwy zielone, świeże trawy, niewyjedzone. On przygotował ziemię obiecaną dla ciebie, która pływa w mleko i w miód. Wysoka cena została za to zapłacona. Życie Jego jedynaka, żeby On stał się Twoim pasterzem, Twoim osobiście, by prowadził Cię drogami, którymi masz iść, byś nie zbaczał i na lewo, i na prawo, ale ta droga jest prosta, bita, święta i prowadzi ku żywotowi wiecznemu. Trzymaj się pasterza. Pan Bóg jest Twoim pasterzem. Pan Bóg jest moim pasterzem. Pan Bóg jest moim pasterzem. Pan Bóg jest moim pasterzem.
Przeczytałam w Biblii kiedyś, że Bóg jest pasterzem i Jego owce znają Jego głos i za tym głosem podążają, a za obcym głosem nie pójdą. A ja przez wiele lat swojego życia słyszałam taki głos, który mówił mi: nie jesteś wystarczająca, nie jesteś wystarczająco mądra, nie jesteś wystarczająco ładna, nie jesteś wystarczająco utalentowana. Cały czas czegoś mi brakowało i w tym byciu niewystarczającym bardzo łatwo dałam się oszukać, że też nie jestem godna. Że nie jestem godna tego, żeby mnie kochać. I pewnego dnia stało się tak, że pojawił się na mojej drodze ktoś, kto znał Boga, znał Go osobiście i powiedział mi, że Bóg tak o mnie nie myśli, że sam Bóg nie myśli o mnie w ten sposób. Ja miałam o Bogu jakieś wyobrażenie wynikające z różnych rzeczy, które zasłyszałam w swoim życiu. W różnych miejscach, od różnych ludzi, często takich, którzy w ogóle w żaden sposób nie stawiali siebie koło Boga, nawet wręcz przeciwnie, byli Boga wrogami i mówili coś o Bogu. I ja sobie myślałam, że też jakby brałam to pod uwagę, że ich zdanie też jakby ma znaczenie. Więc sobie jakiś pomysł na Boga w swojej głowie stworzyłam i cały czas żyłam w takim poczuciu właśnie, poczuciu bycia niegodną tak naprawdę tego, żeby Bóg mnie kochał. Dopiero kiedy Boga poznałam, to sobie to uświadomiłam, że to nie chodziło o niczyją inną miłość, tylko naprawdę o to, że ja czułam w środku, że ja nie jestem godna tego, żeby Bóg mnie kochał. A tak się stało, że Pan Bóg tak bardzo ukochał mnie, ale też ciebie, że postanowił życie swoje oddać. Bo Pan Jezus jest Bogiem, jest Bogiem wcielonym, jest Synem Najwyższego Boga, który przyszedł tu na ziemię i poniósł najwyższą cenę, abym ja była wolna i abyś Ty mógł być również wolny. I to całkowicie odmieniło moje życie. Chciałabym dzisiaj wyśpiewać mojemu kochanemu Bogu, Bogu, który mnie uratował.
Jak bardzo jest dobry i jak bardzo Go uwielbiam. Teraz zaśpiewamy taką pieśń, która niesamowicie mnie porusza. I ona opowiada o tym, kim jest Bóg w trzech swoich postaciach, w których możemy Go doświadczać. Kim jest Bóg Ojciec, kim jest Jezus Chrystus, Jego Syn, kim jest Duch Święty posłany nam przez Boga, aby mieszkał w nas. A całość jest o tym, że Bóg jest dobry.